Witam, pora na filmik z obróbki. Filmiki z obróbki. Zaczniemy od omówienia, krótkiego omówienia prac. E, tak, tu mamy to źródełko połczyńskie. Wiem, że już mówiłem, już pisałem, ale no na filmiku muszę wspomnieć. Zawsze jak największa rozdzielczość. dwa megapiksele to zdecydowanie za mało. To znaczy dwa jeden chyba, czy dwa dwa, nie wiem. Fajnie, że zdjęć wchodzi na kartę więcej, ale no, dzisiaj mamy takie czasy, że to nie jest klisza. Kartę można sobie wyczyścić, to znaczy zgrać z niej i tak całkiem sporo się mieści, także zawsze jak największe. To co dopiero jak, jak robi się w rawach, bo J P G naprawdę mało miejsca zajmuje. Widać jeden przecinek cztery mega, w pełnej rozdzielczości pewnie zajmuje sześć, siedem, a RAW zajmuje dwadzieścia. I naprawdę większość osób, wiele osób robi w rawach i tych zdjęć wchodzi trzy razy mniej niż tych J P G-ów u pani dużych. Więc co dopiero wtedy jest? A jakość jest najważniejsza. No, nigdy nie, nie przeskoczymy tego. Nie wyciągniemy z niższej jakości wyższej, a, a często szkoda. Tu mamy bardzo fajne tło. Troszkę szkoda, że tak mało go pokazane. Można było lekko pod innym kątem, bo wyszło naprawdę świetne. Te paprotki rozmazane wychodzą nieźle. No tu ostrość jest na tyle, na ile te megapiksele pozwalają. Troszkę prześwietleń, ale myślę, że jest całkiem nieźle. Ostrość na oko, fajny kadr. Tu jak ona się czaiła nad tą wodą. Troszkę trzeba odzyskać tutaj szczegółów na niej, ale myślę, że jest wszystko znośnie. I ładne bliki się porobiły od tego połyskującego światła na mokrym. Tutaj ślimak troszkę w cień nam wszedł, ale, ale jest ostro. I myślę, że tu mamy na tyle dużo szczegółów, a tutaj na, na tyle niezbyt prześwietlone, że da radę coś z tego wyciągnąć. A tu szczególną uwagę przykuwa ten wzór, no bo jednak mamy wszystko schodzące się w jedno. Jakoś by się przydało wyeksponować tutaj tą, tylko że właśnie to jest najgorsze, że na niej nie ma ostrości. Ostrość jest gdzieś tu. A to miejsce czy to miejsce nie przykuwa uwagi. Najbardziej przykuwa uwagę to. Można było tutaj położyć jakiegoś liścia w innym kolorze, nie wiem, klonu czy czegoś, żeby on, żeby on się tutaj odznaczał, bo no, wzór jest świetny. Tylko właśnie tak troszkę niedopracowane, ale naprawdę ciekawy pomysł. O, tu, tu już mamy ładną ostrość, mamy coś pokazane na pierwszym planie, w tle, to znaczy ruiny, tą starą ścianę, te stodoły. No, naprawdę fajne ujęcie, technicznie też jest całkiem nieźle. E, także no, myślę, że coś fajnego z tego zrobimy.
O, a to są takie, takie rzeczy, które no, może nie tyle, że zaskakują, ale nagle trafiamy na, przeglądamy setki zdjęć wszystkich uczestników i nagle trafiamy na coś, czego nigdzie indziej nie widzieliśmy. No bo jednak wiele tematów się powtarza, a, a to nawet nie jestem pewien, gdzie było zrobione, ale wyszło naprawdę fajnie. No takie wzory, wzory, proste wzory geometryczne, proste przedmioty potrafią wyjść na, na zdjęciach naprawdę nieźle. Tu jest ponownie to samo. Świetnie wyłowione, świetne, świetne, po prostu coś, coś innego, coś, co, co pokazuje, jak wiele rzeczy omijamy, spacerując gdzieś. <clears throat> Tutaj z kolei mamy ciekawie zobrazowaną sytuację, te śpiące kaczki i tutaj są fotografowane. Lekko skośny kadr, może nieco za dużo góry, za mało dołu, ale myślę, że przytniemy i wyjdzie na, naprawdę nieźle. Te kamienie też tworzą nam fajną fakturę. Myślę, że sytuacja i w ogóle i zdjęcie jest ciekawe. Tutaj nie wiem, czy aż tak bardzo skośne, ale ma to swój urok i przede wszystkim światło też fajnie się zgrało. Jest trochę ciemnawo, ale myślę, że da radę dużo tutaj wyciągnąć. I no, ta woda, to niebo odbite, no i kamienie tutaj, dużo, dużo cieni, bo światło padało chyba stąd, więc dużo cieni, dużo zakamarków i taka, no wzorzyste to wyszło bardzo, takie faktura jest bardzo wyraźna. O, tutaj ten mini wodospad. Technicznie jest naprawdę nieźle. Jedna trzecia sekundy, a najlepsze, że to nie jestem pewien, czy to nie było z, <laughs> z ręki. Ostrość jest całkiem niezła. Ta siatka tutaj daje kontrast do tej wody. No, całkiem przyjemne ujęcie. No, to jest rewelacyjne. Aż żal, że to jest w takiej rozdzielczości niewielkiej. Oczywiście do internetu to jest w zupełności wystarczające. Nie wiem, jak to będzie wyglądało na wydruku. To raz, a dwa, że my zawsze coś jeszcze potrafimy uciąć. No i szkoda, bo tutaj nie będzie można za wiele. Ale no, wyszedł naprawdę świetnie. Zwłaszcza, że jest taki skośny, dynamiczny. No, tutaj tylko <laughs> można gratulować, bo zdjęcie wyszło fajnie. O, to jest takie coś z innej perspektywy. Kadr, skupienie uwagi na tych kwiatkach, ale w tle mamy budynek, wszystko jest przemyślane, te postacie stoją, fotografują, ale jednak wszystko z perspektywy tych kwiatków pokazane. Naprawdę, naprawdę nieźle. O, a to jest brama. Tylko nie wiem, ja bym widział ostrość na tej klamce. A jest tutaj na tej futrynie, ale naprawdę te uchylone drzwi i taki ciasny kadr, no rewelacja. Jeszcze jakby tutaj rękę było widać. <laughs> To takie typowo horrorowe by wyszło.
No, to też jest e, zupełnie inna perspektywa. Ta poręcz, w tle podwórko, e, spękane drewno, faktura drewna. No, kadr jest naprawdę ciekawy. E, no i taki inny. Inny punkt widzenia. To o to właśnie w fotografii chodzi. Kwiatki, ciasny kadr, ale no technicznie jest dobrze, jest ostro. E, może troszkę góry by się więcej przydało, ale myślę, że nie ma na co narzekać. Naprawdę przyjemne ujęcie. Ujęcie. O, tu też jest coś innego, nawet ręka się odbiła. E, te odbicia zawsze fajnie wychodzą, zwłaszcza że to jest takie coś wklejone na jaki, ten. Tu mamy obraz, wklejone kółko i w środku jest coś zupełnie innego, jeszcze zniekształcone. No fajne, fajnie to wyszło. A tu muszę ponarzekać, bo tak szkoda mi ostrości na tym kocie, bo on się chyba tutaj troszkę rozmazał. Jedna osiemdziesiąta to wiele wyjaśnia, chociaż wąsy są w miarę ostre. Bo jeszcze może deczko niżej, chociaż i tak widać dużo. Chodzi o to, że ta perspektywa, widać, jak od razu człowiek się zastanawia, skąd on tutaj idzie, czy może spod tego samochodu, czy może z tych krzaków, ale tak jak widać trudy tej kociej wędrówki. <laughs> Fajne, fajne ujęcie, szkoda tylko troszkę ostrości. A tu te wszystkie napisy, to też, nie wiem, mi się to z dzieciństwem kojarzy, kiedyś było masę, masę takich miejsc i dzieciaki się bawiły wszędzie. Tutaj jeszcze <laughs> ogon wystający, tu strzałka, tutaj nie powiem co, nie, chociaż to jest pęknięcie. Eee, tutaj serce, tutaj F K S. No w każdym razie zawsze takie napisy fajnie wyglądają. Jak podciągniemy trochę kontrast, to będzie naprawdę nieźle. O, tutaj trzeba pamiętać, wyższa czułość, nie I S O sto. Nawet jak jest słoneczko, podbić do dwieście, czterysta, może nawet osiemset. Wtedy to jest bardzo ważne i jak najdłuższa ogniskowa. Tu na szczęście ogniskowa jest chyba najdłuższa z możliwych, chociaż nie wiem jakie to dokładnie szkło, ale no myślę, że z ostrością całkiem, całkiem sobie aparat poradził, z ustawieniem ostrości. Może troszkę przed, ym, tylko jedna dwusetna to jest naprawdę czas za, za długi na takie ujęcia. Ale światełko fajne, ym, kadr fajny, brak zbędnych elementów, odpowiednio wszystko pokazane, tylko trochę ten czas. Trochę czas za długi. O, a tutaj zobaczymy, ile da się wyciągnąć z tych ludzi na tej łódce. W takich momentach yy, trzeba próbować, bo bardzo duże znaczenie ma, na jakim my jesteśmy poziomie. Bo jeśli wejdziemy na coś wyżej, to nagle się okaże, że to, co jest bliżej, czyli ta łódka, zejdzie nam niżej i po prostu ta linia brzegowa podniesie się ten, podniesie się ponad, możliwe, że ponad postać. To znowu może nam gdzieś uciec. Nie, chociaż raczej nie. Raczej się rozciągnie.
Odległość między tym a tym będzie większa, jak wejdziemy wyżej, na jakiś pieniek, na kamień. I dlatego warto kombinować i w takim momencie, chociaż ten fakt, że tutaj czasu nie ma, oni jednak płyną, ale no, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Trzeba, trzeba starać się pokazać jak najwięcej, a tutaj ważna jest też ta głowa, postać. Zobaczymy, ile się da wyciągnąć, może się uda tutaj coś odzyskać. W każdym razie w odbiciu ich mamy i widać całkiem fajnie. No i ogólnie sam, za, sam zachód czy wschód? dziewiętnasta czterdzieści osiem. No, myślę, że zachód. Całkiem fajnie. Tu też jest ciekawe ujęcie z perspektywy kamienia. Niebo wyszło naprawdę ładne. Tutaj kolejny kamień, kolejny i ten zalew połczyński, jeśli się nie mylę. No, no, na pewno to. No, cał, całkiem fajne, przyjemne ujęcie. A to są już te detale, które gdzieś tam można wyłapać, jak ktoś ma wprawne oko. Nie wiem, co to za grzyby, nie chciałbym zjeść, ale wyszło naprawdę fajnie. Ostrość jest, ładna płytka głębia, wyglądają jak umaczane w atramencie. Naprawdę fajne, fajnie wyszło. Tu jest podobnie, mamy ostrość trafioną tam, gdzie trzeba. No, kadr jest w miarę ciasny, dynamiczny, nie wiem, czy coś, coś tam przytniemy. Płytka głębia, myślę, że, że zdjęcie motyla naprawdę całkiem nieźle wyszło. O, a tutaj mamy rozdzielczość dużą. Troszkę, no I S O trzy dwieście to jest troszkę dużo jak na... Chociaż nie, to jest S sześćset pięćdziesiąt D. Zmyliło mnie, bo tam było kilka razy Alfa dwieście. Ten, w każdym razie I S O trzy dwieście jakby tutaj, bo jednak jest niedoświetlony trochę. Jakby dać mu na plus, nie wiem, jak była kompensacja ustawiona, nie widzę, korekta ekspozycji minus, minus jeden przecinek siedem. <clears throat> Jakby nie było minus jeden przecinek siedem, tylko na przykład minus jeden albo minus zero przecinek siedem, to ten czas by się jednak wydłużył. Nie na tyle, żeby był problem z zamrożeniem akcji, ale jednak mielibyśmy więcej szczegółów. Równie dobrze, jeśli mieliśmy naprawdę taki szybki czas, bez problemu można było troszkę zbić tą czułość. I S O tysiąc sześćset dałoby już sporą różnicę, bo no, mimo tego, że tutaj jest naprawdę ten ostrość trafiona, troszkę zabiera nam detali już ten po prostu ta wysoka czułość i ten brak światła, bo ogólnie kadr jest naprawdę fajny. O. No tu jest naprawdę fajnie, jest ostro, sytuacja jest ciekawa. No wygląda rewelacyjnie. Nie ma co tutaj więcej, nie mam nic więcej do powiedzenia. Jeszcze szkoda tylko, że to nie lustrzanka, bo mielibyśmy troszkę więcej z lewej strony, a to jest kompakt Olympus, więc proporcje cztery na trzy i troszkę, troszkę wąsko w tą stronę. A szkoda tu przycinać i szkoda tu przycinać, więc zostawimy tak. Nie no, wygląda rewelacyjnie.
A, to znowu kompakt. Też mam masę zdjęć z różnego, ze wszystkiego, co się da. E, tak, mimo I S O czterysta troszkę już szumu weszło. Sam zachód jest ładny, mamy fajne drzewka, fajne chmury. Troszkę y, technicznie aparat jednak nie do końca sobie poradził, ale kadr jest naprawdę przyjemny. A tutaj y, to, co przykuło przede wszystkim uwagę, to jest ten, ten cień. Mamy krzyż, mamy, mamy cienie, mamy liście, czyli to, nie wiem, wszystkim się to kojarzy z cmentarzami, dlatego że no najczęściej przebywamy na cmentarzu, jednak we Wszystkich Świętych masa ludzi, masa ludzi przychodzi tylko o takiej porze i, i raczej cmentarz mi się kojarzy z, po prostu z jesienią. Mi też, ja też tak miałem, jak byłem dzieckiem. No i, i tutaj jest to, co się kojarzy z cmentarzem, czyli właśnie takie jesienne klimaty, jest cień. No kurde, rewelacyjnie to wyszło. Naprawdę. Nie mogę się doczekać, aż coś z tym jeszcze spróbuję zrobić. Także dziękuję za uwagę, zapraszam do dalszej części.